Rady Miejskiej Jeleniej Góry, pana przewodniczącego. Witam wszystkich Państwa, którzy zechcieli wziąć udział w naszej uroczystości. Witam pozostałych gości i uczestników. Witam również orkiestrę dętą przy Filharmonii Dolnośląskiej w Jeleniej Górze. W naszych uroczystościach udział biorą poczty sztandarowe. Pozwólcie, że na wstępie przywitam poczty sztandarowe organizacji kombatanckich. Jest z nami poczet sztandarowy Zarządu Okręgowego Związku Kombatantów. Poczet sztandarowy Koła Miejskiego numer dwa Związku Kombatantów i Byłych Więźniów Politycznych w Jeleniej Górze.
Drodzy Państwo, drodzy Jeleniogórzanie, czcigodni kombatanci. Trzeciego maja wszyscy, my w Jeleniej Górze również, w innych miastach na całym świecie obchodzimy swoje święto narodowe. Dzień radości, poczucia wspólnoty narodowej. Trzeciego maja to temat dziesiątków, tysięcy opracowań naukowych, dzieł literackich, dzieł sztuki. Warto dzisiaj w największym skrócie przypomnieć sobie, czym była ta konstytucja uchwalona trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.